Cześć! Witajcie w pięćdziesiątym trzecim odcinku podcastu Pharmacy Language. Jak co tydzień zaprezentuję Wam kolejne angielskie zwroty oraz słówka, które możecie wykorzystać w codziennej pracy farmaceuty. Jeżeli macie pytania lub uwagi do podcastu, zachęcam Was do pozostawiania komentarzy na YouTubie i na Facebooku. Piszcie też na maila uniwersytet małpa p g f kropka com kropka p l. Dodatkowo zapraszam do zapisania się na naszego newslettera, żeby na bieżąco dostawać od nas najnowsze informacje, a także do przyłączenia się do klubu farmaceuty. Dziś postanowiłam z Wami omówić temat bólu zęba. Zdarza się, że pacjenci przychodzą do apteki po pierwszą poradę jeszcze zanim udadzą się do dentysty. Mam nadzieję, że kilka zaprezentowanych dziś przeze mnie informacji na ten temat okaże się pomocnych, gdy w aptece spotkacie takiego właśnie pacjenta. No to zaczynamy. Let's go! Kiedy zgłosić się do dentysty? Postaram się teraz odpowiedzieć Wam na to pytanie. If the toothache lasts more than two days, you should see a dentist. Jeśli ból zęba trwa dłużej niż dwa dni, należy udać się do dentysty. You should also go to the dentist if the pain does not go away after taking painkillers, you have a fever or a swollen cheek. Do dentysty należy również udać się, jeśli ból nie ustępuje po zażyciu środków przeciwbólowych, masz gorączkę lub opuchnięty policzek. A co może doradzić pacjentowi farmaceuta w przypadku bólu zęba? The patient may take painkillers such as ibuprofen or paracetamol. As a pharmacist, you should remember to tell your patients that children under sixteen should not take aspirin. Pacjent może przyjmować leki przeciwbólowe takie jak ibuprofen lub paracetamol. Jako farmaceuta powinieneś pamiętać, aby powiedzieć swoim pacjentom, że dzieci poniżej szesnastego roku życia nie powinny brać aspiryny. The patient can buy a pain-relieving mouth gel at the pharmacy. Pacjent może kupić w aptece żel do jamy ustnej uśmierzający ból. You can also advise the patient to eat soft foods such as yogurt or scrambled eggs. He should also try to avoid chewing.
Możesz również doradzić pacjentowi spożywanie miękkich pokarmów, takich jak jogurt lub jajecznica. Powinien także starać się unikać żucia. The patient should not eat sweet, very hot or very cold food. Pacjent nie powinien jeść słodkich, bardzo gorących lub bardzo zimnych potraw. He should also not smoke, as it can worsen some dental problems. Nie powinien też palić, ponieważ może to pogorszyć niektóre problemy z zębami. Jakie mogą być przyczyny bólu zęba? Toothache can be caused by tooth decay, a cracked or damaged tooth, an infection or problems with braces. Ból zęba może być spowodowany próchnicą, pękniętym lub uszkodzonym zębem, infekcją lub problemami z aparatami ortodontycznymi. Na koniec powiem Wam, jak można zapobiegać bólom zębów. To prevent toothache, the patient should have regular dental checkups, limit the consumption of sweet food and drinks, brush the teeth twice a day for about two minutes with fluoride toothpaste, clean the space between the teeth with dental floss. Aby zapobiec bólom zębów, pacjent powinien regularnie poddawać się przeglądom stomatologicznym, ograniczać spożycie słodkich pokarmów i napojów, myć zęby dwa razy dziennie przez około dwie minuty pastą z fluorem, czyścić przestrzeń międzyzębową nicią dentystyczną. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Do podcastu jak zawsze zostanie opublikowane ćwiczenie oraz słowniczek. Ja tymczasem zapraszam Was już za tydzień do wysłuchania kolejnej audycji. Przypominam także, że podcasty są dostępne w serwisach YouTube, Facebook, Spotify i SoundCloud oraz na portalu Uniwersytet E P G F. Gorąco zachęcam do udostępniania podcastów oraz pozostawiania łapki w górę. Cześć!